Skandal na wiecu Trzaskowskiego. Szarpali się z uczestnikami wydarzenia. Skandal również odbył się z udziałem Szymona Hołowni. Teraz się tłumaczy. Obchody tysiąclecia koronacji i ostatnie pokolenie. A na koniec przejrzymy sobie szczegóły dotyczące kulis spotkania Trumpa z Zełenskim. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Zanim zaczniemy, chciałbym Wam polecić nasz materiał, nasz wywiad, który wyjdzie dziś o godzinie dwudziestej pierwszej z generałem, który ma swoją koncepcję na to, w jaki sposób obronić Polskę w razie ewentualnej agresji, a raczej jak nie dopuścić do agresji, bo jego zdaniem plan na likwidację Polski w pewnym zakresie już jest wdrażany. Myślę, że bardzo ciekawy materiał, który z pewnością Was zaciekawi. E, tu macie mały fragment.
W dwa tysiące trzecim roku była umowa Rosji i Niemiec, że państwo polskie im jest niepotrzebne, nawet jako buforowe państwo. Na ministerstwo ja już nie liczę, ten w ogóle nie ma koncepcji żadnej.
Pan Kosiniak.
Tak, czyli Niemcy mają roszczenia terytorialne wobec Polski. Podobnie teraz. Wcale by nikt nie patyczkował się z ludnością, tylko by ściana wschodnia była wywieziona na Sachalin i wymordowana.
A w opisie jest link do całego materiału. Klikajcie koniecznie, bo jest to niezwykle interesujący punkt widzenia, o którym zapewne mało z Was słyszało, a faktycznie warty jest rozważenia. No i dlaczego, mimo tego, że generał pisze do Ministerstwa Obrony Narodowej, zarówno jeszcze za PiSu, jak i teraz za Platformy, nie spotyka się z odzewem. Zapraszam, link w opisie. Jeśli jest już dwudziesta pierwsza, no to z pewnością możecie kliknąć i zobaczyć. Jeżeli jeszcze nie, no to bądźcie tu koniecznie o dwudziestej pierwszej, bo warto. Nie ma nic śmieszniejszego od Trzaskowskiego, jak i innych polityków koalicji rządzącej, którzy co wybory zaczynają mówić o jedności społeczeństwa, współpracy ponad podziałami, tylko po to, by chwilę później wychodziły do sieci filmy, jak traktowani są ludzie o odmiennych poglądach na jego wiecach lub inni dziennikarze ze stacji, których nie lubią. Kampania wyborcza zbliża się już powoli do końca i można jasno stwierdzić, że oficjalną strategią sztabu Trzaskowskiego stało się unikanie jakichkolwiek konfrontacji zarówno z innymi kandydatami, dziennikarzami, a nawet swoimi wyborcami. Takie zachowania jak to na wiecu tylko potęgują frustracje, jakie mogą czuć ludzie.
którzy są ignorowani przez sztab Trzaskowskiego. Obowiązkiem prezydenta powinna być chyba rozmowa z Polakami o wszystkich poglądach, a nie tylko z tymi, którzy są z obozu Trzaskowskiego. Nic jednak nie wskazuje, żeby cokolwiek miało się zmienić w jego podejściu, a co śmieszniejsze, to pewnie nieraz już słyszeliście od środowiska koalicyjnego krytykę w stronę na przykład Mentzena, który rzekomo miał uciekać przed wyborcami na hulajnodze. No cóż, mi się wydaje, że chyba lepiej tak, niż gdyby miał traktować e, potencjalnych rozmówców napakowanymi ochroniarzami. No ale to już jest chyba taka specyfika naszego obozu władzy.
Odwołane, panie marszałku, czy wypadało robić zdjęcie? Czy to rzeczywiście nie było selfie? No bo to jest to, co...
Nie. To było zdjęcie, zrobiłem zdjęcie wychodząc z bazyliki, zrobiłem zdjęcie tego całego tłumu, który był na placu Świętego Piotra. Zresztą wielu też polityków wychodzących i za mną i przede mną też takie zdjęcia zrobiło, bo to było absolutnie onieśmielające i takie wbijające w pokorę wrażenie. Oto cały świat przyjechał pożegnać tego dobrego papieża. Ja zrobiłem dwa zdjęcia, żebyśmy już mieli jasność. Jedno zdjęcie było właśnie tym zdjęciem w placu Świętego Piotra. Ja nie mam zwyczaju robić sobie selfie, mogą Państwo sprawdzić na moich profilach społecznościowych, tak jak wielu polityków, którzy dzisiaj sobie selfie robiło, również siedzących obok mnie. A drugie zdjęcie to było zdjęcie, w, kiedy jeszcze przed mszą była wynoszona trumna papieża Franciszka z bazyliki. Też bardzo taki poruszający moment, kiedy, kiedy pasterz po raz ostatni wychodzi na plac, wychodzi do swoich wiernych. Później zaczęła się msza i, w, i to już tylko msza była ważna, już tylko ten obrzęd pogrzebu. Natomiast to i, absolutnie, znaczy uważam, że nie ma nic złego w
Jestem ciekaw, w jaki sposób zabranie kilku bezdomnych na wycieczkę do Watykanu mogłoby e, pomóc im wyjść z bezdomności. Według marszałka Sejmu, jak widać, mogłoby, ponieważ po tym, jak spadła na niego fala krytyki, gdy zaczął robić sobie selfie podczas pogrzebu papieża, gdzie reprezentował polski naród, postanowił zasłonić się tym, że w samolocie leciał z bezdomnymi. Jak widać, kontakt z takimi osobami jest dla pana marszałka poświęceniem, którym musiał pochwalić się wszystkim. Cała sytuacja jest o tyle śmieszna, że przez dłuższą część swojej kampanii wyborczej Hołownia poświęcił młodzieży, która ciągle siedzi w telefonach i chciał zakazywać używania smartfonów w szkołach. No i z tą propozycją można się zgadzać albo nie zgadzać. Ja osobiście wierzę, że w działaniu trzeba być konsekwentnym i jeżeli pan marszałek chce zakazywać telefonów gdziekolwiek, to powinien chyba najpierw ograniczyć własne uzależnienie, <laughs> ponieważ mam wrażenie, że większość ludzi w szkołach mogłaby dostrzec, że robienie sobie selfie na pogrzebie przez wysokiego rangą przedstawiciela polskiej delegacji, drugiego człowieka w państwie, jest co najmniej kompromitujące, a na pewno o wiele bardziej niż używanie smartfonów przez dzieci w szkołach.
dwudziestego siódmego kwietnia w Warszawie odbywają się ogólnopolskie uroczystości upamiętniające tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego, pierwszego króla Polski. Głównym punktem programu była Wielka Parada Historyczna, która przeszła Mostem Świętokrzyskim po godzinie osiemnastej, prowadzona przez pierwszą kompanię reprezentacyjną Wojska Polskiego oraz Orkiestrę Wojska Polskiego. Podczas wydarzenia doszło do incydentu, gdy grupa aktywistów ekologicznych z organizacji Ostatnie Pokolenie próbowała zablokować paradę. Na opublikowanym w internecie nagraniu widać, jak funkcjonariusze policji zatrzymują osoby trzymające transparent. W komunikacie na portalu X aktywiści ostrzegali przed postępującymi zmianami klimatycznymi, twierdząc, że jeżeli nie zaczniemy teraz przeciwdziałać, to parady tysiąc pięćdziesiątego lecia już nie będzie. Organizacja przekazała także, że rząd marnuje pieniądze na rozbudowę autostrad, zamiast dbać o potrzeby mieszkańców małych miejscowości. Aktywiści zapowiedzieli również, że jeśli sytuacja się nie zmieni, w maju rozpoczną się blokady, które będą trwać do momentu wprowadzenia postulatów taniego i dostępnego transportu publicznego. Uroczystości w stolicy obejmują również piknik historyczno-edukacyjny na Wybrzeżu Kościuszkowskim oraz dziewięćdziesięciominutowy koncert na błoniach P G E Narodowego, rozpoczynający się o godzinie dwudziestej. Zwieńczeniem obchodów będzie największy w historii Polski pokaz tysiąca dronów, który rozświetli niebo nad Wisłą.
Kolejna akcja ostatniego pokolenia, tym razem przeprowadzona podczas obchodów tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego. Po raz kolejny obnaża, jak bardzo dziurawe jest prawo dotyczące zachowania w miejscach publicznych, bo takie protesty przecież nie mają na celu niczego konstruktywnego. Ich jedynym efektem jest irytowanie zwyczajnych ludzi, którzy w wolnym czasie od pracy chcieliby spokojnie uczestniczyć na przykład w takich obchodach tysiąclecia. Wydarzeniu o ogromnym znaczeniu historycznym, kulturalnym, tożsamościowym, a dla aktywistów, którzy przyklejają się do asfaltu, koncept pracy czy szacunku dla innych wydaje się jednak czymś zupełnie obcym. Naprawdę zadziwia mnie to, jak takie grupy aktywistów mogą praktycznie bezkarnie blokować drogi, autostrady, powodując masę korków i innych utrudnień, a z kolei zwykli ludzie mogą być zawinięci z ulicy, jeżeli otworzą, nie wiem, puszkę piwa w nieodpowiednim miejscu. Nie mówię, że powinniśmy pochwalać takie zachowania, ale chyba pierwsze jest widoczne, e, widocznie bardziej szkodliwe od drugiego, nie? Jednak z jakiegoś powodu grupy takie jak Ostatnie Pokolenie dalej sobie bezkarnie działają, mimo że ich jedynym celem jest wprost zakłócanie porządku publicznego dla krótkiego rozgłosu w mediach na, cze- na cześć własnej religii klimatu. No bo niczym to się nie różni od fa- fanatyków religijnych, którzy cały czas straszą o końcu świata. I uważają, że jeśli nie zaufacie w Boga, no to jutro będzie koniec świata, nie? No czym to się różni? Tylko że tamtych by już dawno spacyfikowali i wyśmiali w mediach, a tym dają czas na antenie e, ogólnopolskich stacji, bo przecież chodzi o ekologię, klimat.
Jak ujawnił doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych Mike Waltz, to Donald Trump był inicjatorem spotkania twarzą w twarz z Wołodymirem Zełenskim, które odbyło się przy okazji pogrzebu papieża Franciszka w Watykanie. Według wypowiedzi Waltza na antenie telewizji Fox News, prezydent Stanów Zjednoczonych chciał w ten sposób przyspieszyć negocjacje dotyczące porozumienia pokojowego między Federacją Rosyjską a Ukrainą. Głównym tematem rozmowy przywódców była kwestia zakończenia największego konfliktu lądowego w Europie. Mike Waltz podkreślił determinację prezydenta Trumpa w dążeniu do zakończenia wojny, która od ponad dwóch lat destabilizuje region. Spotkanie wywołało znaczące zainteresowanie opinii publicznej i mediów międzynarodowych. W swojej wypowiedzi doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego skrytykował również poprzednią administrację. Według niego jeszcze sto dni temu ludzie Bidena nie widzieli końca tego konfliktu. Waltz określił dotychczasową sytuację jako niekończącą się wojnę oraz maszynkę do mielenia ludzi, dóbr materialnych i skarbów narodowych. Sobotnie spotkanie przywódców Stanów Zjednoczonych i Ukrainy jest postrzegane jako potencjalny przełom w dążeniu do stabilizacji sytuacji w Europie Wschodniej. Eksperci zwracają uwagę, że jest to pierwsza tak bezpośrednia próba zaangażowania obecnej administracji amerykańskiej w proces pokojowy na tym poziomie dyplomatycznym, co może świadczyć o zmianie strategii Waszyngtonu wobec wspomnianego konfliktu.
Wszystko wskazuje na to, że administracja Zełenskiego wyraźnie zmieniła ton w stosunku do Stanów Zjednoczonych i stawianych przez nich warunków. Ostatnie tygodnie jasno pokazują, że to właśnie U S A, a nie Unia Europejska trzyma wszystkie karty w ręku w sprawie Ukrainy. Medialne nagłówki, jak i wpisy na Twitterze niektórych polityków niestety nie mają mocy zakrzywiania rzeczywistości, a rzeczywistość jest bardzo jednostronna w tym przypadku. Unia Europejska na własne życzenie nie posiada wystarczającego, wystarczająco silnego przemysłu, żeby zastąpić wsparcie, jakie Ukraina otrzymuje od U S A. Administracja Trumpa może więc dowolnie naciskać na Ukrainę ekonomicznie, militarnie, wymuszając przyjęcie niemalże dowolnych warunków. Wiele przecieków sugeruje na przykład, że Zełenski jest gotów uznać całkowitą aneksję Krymu. Zełenski prawdopodobnie zdaje sobie sprawę, że jego opcje stają się coraz bardziej ograniczone, zwłaszcza wobec determinacji Trumpa do doprowadzenia konfliktu do końca, bo jest mu nie na rękę. Całość to idealna lekcja dla polskich decydentów, że w polityce międzynarodowej trzeba stawiać przede wszystkim na siebie i własne możliwości obronne, Chociaż jest to lekcja, którą powinniśmy już dawno wyciągnąć z historii. No ale w temacie polskich zbrojeń i naszych zdolności obronnych zapraszam Was na mój wywiad z generałem Grudniewskim. Jest to niezwykle ważna rozmowa. Link do wywiadu w opisie. Dziś o dwudziestej będzie, jeśli o dwudziestej pierwszej będzie publicznie. Jeśli oglądacie to po dwudziestej pierwszej, to już możecie klikać. Jeśli nie, to bądźcie tu koniecznie właśnie o tej godzinie. Dzięki serdeczne, trzymajcie się ciepło, no i heja.